Dzień dobry, z tej strony Szymon Moszny, a ze mną jest Kacper Bąkiewicz, zawodnik sportów sylwetkowych. Tematem dzisiejszego odcinka jest klata. Tematem dzisiejszego odcinka jest to, w jaki sposób wykonywać ćwiczenia po to, żeby klata była większa, ale w szczególności bohaterem naszego odcinka będzie jedno ćwiczenie, jakim są rozpiętki. Rozpiętki można wykonywać różnymi akcesoriami na wiele różnych sposobów. W dzisiejszym odcinku razem z Kacprem pokażemy Wam, w jaki sposób możecie łączyć ze sobą rozpiętki z innymi ćwiczeniami, po to, żeby doprowadzić do dużego stresu metabolicznego, do dużego przeciążenia Waszej klatki piersiowej, po to, żeby miała ona szansę dostać tak silny bodziec, żeby zacząć rosnąć. Tutaj będziecie mieć od nas trzy przykłady, w jaki sposób można rozpiętki połączyć z innymi ćwiczeniami w seriach łączonych. Zaczynamy? Jako pierwszy sposób przeciążenia mięśni będziecie robili rozpiętki, a zaraz potem przechodzicie do wyciskania. I teraz dobieracie sobie taki ciężar, żeby wykonać od 10 do 12 powtórzeń rozpiętek i wykonujecie je maksymalnie prawidłową techniką, czyli łokcie są lekko zgięte, klatka wypięta, łopatki ściągnięte, prowadzicie ciężar na zewnątrz, staracie się maksymalnie rozciągnąć mięśnie klatki piersiowej. Rozpiętki to jest w ogóle świetne ćwiczenie, którego wykonywanie wpływa bardzo dobrze na mobilność, czyli wykonywanie rozpiętek sprawia, że wasza klatka piersiowa się wydłuża, ale żeby mógł nastąpić taki efekt, musicie wykonywać to ćwiczenie w pełnym zakresie ruchomości, mocno otwierając na zewnątrz ramiona. Teraz jak już wykonacie te 10, docelowo 12 powtórzeń, tylko zmieniacie chwyt i bezpośrednio przechodzicie do wyciskania sztangielek, stosując ten sam ciężar. To jest taki fajny trik, bo pozwala Wam na wykonanie już od 20 do 24 powtórzeń w ciągu jednej serii, dając tym samym bardzo silny stres metaboliczny i bodźcując wasze mięśnie, wpływając na rozwój wszystkich struktur mięśniowych, które się w klacie znajdują. Bam, mamy to. Jeśli sprawdziłeś już pierwszą technikę intensyfikacji, spróbuj też drugą. Tutaj będziemy dokładnie odwracać sytuację. Najpierw będzie duży bodziec w postaci dużego ciężaru, a później dopompowanie mięśni mniejszym ciężarem. Jako pierwszy robicie wyciskanie sztangielek i bezpośrednio potem przechodzicie do rozpiętek. Jeśli nie wiecie, jakiego ciężaru użyć, możecie zrobić 100% versus 50%, czyli w pierwszej fazie ćwiczenia wykonujecie 10 powtórzeń danym ciężarem, bezpośrednio po jego wykonaniu odkładacie ciężar, bierzecie połowę z tego i wykonujecie kolejne 10-12 rozpiętek. I to jest takie chyba najbardziej klasyczne z istniejących połączeń rozpiętki z innym ćwiczeniem. Bam, dobra, odkładasz delikatnie, łapiesz od razu sztangielki i bezpośrednio potem przechodzisz do wykonania rozpiętek. Tak. No właśnie. I tutaj znowu macie bodziec siłowy, macie element rozciągania, macie element stałego napięcia mięśniowego. To jest to, co może sprawić, to jest to, co sprawi, że wasze mięśnie będą rosły.
Trzeci wariant intensyfikacji będzie już połączeniem rozpiętek wykonywanych sztangielkami z rozpiętkami wykonywanymi na linkach. I teraz jaka będzie różnica? Połóż się na chwilę. Połóż się na chwilę na ławce. I teraz zobaczcie, różnica jest taka. Jeśli wykonujecie rozpiętki sztangielkami, to w pozycji początkowej tutaj siła, która wpływa na mięsień klatki piersiowej, jest niewielka. Ona sobie rośnie wraz z odwodzeniem ramienia od ciała. Tutaj obciążenie jest największe z racji tego, że siła też jest największa, że dźwignia jest najdłuższa. I teraz im znowu skracacie mocniej mięsień, tym obciążenie spada. Jeśli złapiecie linkę wyciągu, to w tym miejscu siła w momencie wykonywania ćwiczenia będzie największa w kontrze do siły, która jest generowana przy wykonywaniu tego ćwiczenia sztangielkami. I teraz trzymając linki, tutaj siła jest największa, im bardziej schodzicie w dół, tym siła spada. I znowu wykonując ćwiczenie, tu jest siła mała i tu jest siła jak największa. W związku z czym aż prosi się o to, żeby wykonać połączenie tych dwóch ćwiczeń, rozpiętki linkami i sztangielkami. Dobra, to złap sobie sztangielki i tutaj znowu 8 ruchów i wykonujesz rozpiętki. Technikę już opisałem, w ogóle kiedyś razem z Kacprem nagraliśmy cały materiał o tym, w jaki sposób wykonywać rozpiętki. Możecie wrócić do tego materiału po obejrzeniu tego filmu. Dobra. Bam. Dobra. Odkładasz. I teraz weź sobie prawą, ja ci dam lewą. Bezpośrednio przechodzisz do rozpiętek linkami. Trzymaj. I dobijasz. Właśnie. Pięknie. I macie ostateczne uderzenie ukierunkowane na rozwijanie masy mięśni piersiowych większych przy wykorzystaniu rozpiętek. Że Kacper, ty ćwicz, a jeśli ten materiał Wam się podobał, łapki w górę, subskrybujcie kanał, żeby dostawać info o nowych filmach, a my razem z Kacprem zapraszamy Was do oglądania kolejnych materiałów.